Rok tysiąc siedemset sześćdziesiąty dziewiąty stał się jednym z kamieni milowych w dziejach techniki i gospodarki, kiedy szkocki inżynier James Watt uzyskał patent na udoskonaloną maszynę parową. Jego rozwiązanie znacząco zwiększało wydajność wcześniejszych konstrukcji poprzez zastosowanie oddzielnego skraplacza, co pozwalało ograniczyć straty energii i obniżyć koszty eksploatacji. Wynalazek Watta szybko znalazł zastosowanie w górnictwie, przemyśle włókienniczym oraz hutnictwie, stopniowo zmieniając sposób produkcji i organizację pracy. Maszyna parowa przestała być jedynie ciekawostką techniczną, a stała się uniwersalnym źródłem napędu, niezależnym od siły mięśni, wiatru czy wody. Patent ten zapoczątkował dynamiczny rozwój fabryk, urbanizację oraz wzrost gospodarczy na niespotykaną wcześniej skalę. Decyzja o ochronie wynalazku umożliwiła jego komercjalizację i uczyniła z Jamesa Watta jedną z kluczowych postaci rewolucji przemysłowej, których skutki odczuwalne są do dziś.